Nawiązując do tego, co Tomek mówił podczas uwielbienia naszego, to w tym okresie pokuty przyda wam się teraz tarcza wiary. Bo idziemy cały czas do przodu, ale tarcza wiary chroni nas przed tym, żebyśmy właśnie dostawali strzałami złego, bo my już nie mamy z nim walczyć. On jest pokonany. Ta tarcza wiary potrzebna jest tylko po to, żebyśmy ją trzymali przed sobą i idąc do przodu odpychali, wyłapywali na to te strzały i szli cały czas do przodu. To już nie jest czas walki. My mamy stać w wierze. Tylko i wyłącznie stać w wierze. Wiemy, kim jesteśmy, mamy fundamenty i po prostu idziemy. W tym okresie nie walczymy. Jeżeli cokolwiek do ciebie przychodzi, to nie krzycz do tego odejdź diable, tylko dziękuj Duchowi Świętemu, że ci to pokazał. Bo to jest teraz czas Ducha Świętego, on ci pokazuje, gdzie jeszcze. Gdzie jeszcze masz stanąć w wierze. Bo wiarą, którą mamy, to jest nasza naj, naj, największa, największa obrona. Tylko tym mamy się bronić. Nie mamy już walczyć, mamy tylko bronić. Dzięki.
No.